Teraz trzeba tylko zobaczyć. Obejrzeć spektakl.
Czemu nie wziąłeś na wioskę tego Jaydana?
Tak, tak. O nie, nie, kryj się, kryj się, kryj się.
Patrzy się na nas.
<laughs> Bajce sprytnie wymyślił. Pójdzie na górę. Taki sprytny pomysł. Wymyślony. Shit. Jest! Nieźle. Jeszcze zamiast środka. 150, 165.
Nie, snajper przeżył. Patrzcie, snajper pod hamerem przeżył. Lol.
Nie.
Dobra, ruszamy, no.
Aha, żyje. Jaki jest cwaniak? Twardziel. No i kobra jeszcze. Fajnie. Taki bonus.
Pompę.